Siemanko, siemanderko. Słuch- Powiem wam tak, pewnie nieco niektórzy z was już to zauważyli, niektórzy to wręcz nawet krytykowali, że ja tam od czasu do czasu jednak wchodziłem w tą sekcję komentarzy, że wchodziłem nawet z tymi negatywnymi komentarzami, e, że tak powiem, w dyskusję i tak dalej. Ja każdemu zawsze tłumaczyłem, że jak widziałem e, cień nadziei, że ktoś po prostu tak, może i wygląda to złośliwie, ale do końca nie jest złośliwy i tak dalej, no to, to zawsze jednak tam próbowałem. Ja wam powiem szczerze jedną rzecz. Jednak nauczanie ludzi mądrzejszych ode mnie w tej materii, czyli psychiatrów po prostu, co tu dużo mówić i tak dalej, że ludzie z natury są dobrzy, ale trzeba pamiętać, że mogą być skurwysynami. I to tak generalnie trzeba do tego podchodzić. E, więc moje ostatnie doświadczenia z nami kierowcami jakie są, i to nie tylko tutaj mogę przełożyć. E, nawet wczorajsze. Wczoraj spotkałem się, poznałem kierowcę zawodowego, mm, kupa lat już za paskiem, no jeżeli chodzi o kilometry i tak dalej, no na pewno więcej ode mnie, no to nawet nie ma, nie ma w ogóle dyskusji. Na ciężarówkach, bo tam łącznie to, to cholera wie, ale to nie o to chodzi. No i tam, tam generalnie wyszła na początku taka rozmowa i jak to wiadomo, kierowca tak troszeczkę wyszedł z atakującej pozycji, tak trochę, nie? O, to ile ty jeździsz i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale mówię, nie, no dobra, ja dam, dam, dam gościowi szansę, nie? Dam gościowi szansę i tak dalej. Słuchajcie, finał był tego taki, że jak żeśmy sobie zaczęli rozmawiać i tak dalej, i to pierwsze kogucenie zeszło, no to nagle mówi, no kurwa młody, czegoś się od ciebie nauczyłem i tak dalej. Bo mu zacząłem opowiadać o swoim doświadczeniu, które mam małe, bo dwuletnie, teraz, no niespełna dwuletnie, a teraz na zimę będą dwa lata. No i jest małe, no nie oszukujmy się, no wielu z was, którzy mają prawo jazdy i są kierowcami, oglądają mnie, ma, ma, no macie większe doświadczenie ode mnie. Z tym, że ja próbuję wszystkiego i tak dalej. I tak właśnie tam się wymieniliśmy doświadczeniami i mówię, no kurwa młody, czegoś się nauczyłem i tak dalej. Ja cię kręcę. Nie no, muszę to chyba dokręcić w innych warunkach, bo wiecie co, w Polsce jest teraz plus trzydzieści i mi ten trzymacz, jak ja to mówię, wszyscy się z tego śmiejecie, e, się wyluzowywuje. A więc, a więc generalnie było tak, no, zaczęło się, taka sytuacja była, że siedzieliśmy w barze tutaj naszym lokalnym i ktoś tam pojechał pod prąd na, na, na rondzie. I ja mówię, no jest to do wykonania, jeżeli się nie jest stąd i tak dalej. No i on tak troszeczkę buńczucznie wystartował, ale mówię, nie, mówię, dobra, spoko. Ale pokazałem mu znak drogowy. Tam generalnie chodziło o to, że macie ten znak nakazu, nie? Lewa, prawa, nie? Nakaz jazdu z lewej strony znaku i prawej strony znaku. Ja mówię gościowi, słuchaj, bardzo wielu kierowców już jest przyzwyczajonych do tych znaków, że w niektórych miastach one są, jeszcze na Europie i tak dalej. Jeździsz, to wiesz, że te znaki są. I można takiego baboka odstawić. Zgodził się ze mną, mówię, o, jest nadzieja. No i tak sobie podyskutowaliśmy i tak dalej. No i on mi zaczął właśnie mówić o swoich doświadczeniach i chyba zaczynam rozumieć, skąd się to bierze u nas, polskich kierowców.
Tam już abstrahując, e, czy ci kierowcy tacy są, bo są zazdrośni o to, że ktoś inny może przyjść i się szybciej nauczyć niż oni i tak dalej, bo to też troszeczkę tak jest, powiem wam szczerze. Tak mi się przynajmniej wydaje z moich, z moich analiz i ocen, ale, ale też mi właśnie opowiada, gdzieś tam utknął, nie wiedział, jak ręczny zrzucić e, hamulec postojowy e, z, z samochodu, którym tam stracił całe powietrze i tak dalej. To było, chodziło o Volvo, Volvo jest tam tak, ma ten cynk wajsik taki, nie, na, na, na tej gałce. No i chłopak o tym nie wiedział. No i oczywiście pierwszy kierowca, jak mu podjechał pomóc, no, no i on mówi, no, no i oczywiście było, że on na wstecznym więcej niż on na jedynce przejechał, nie? I tak dalej. I mówi, no kurwa chłopie, albo pomagasz, albo spierdalaj, nie? Za przeproszenie. I tak wielu z nas reaguje. Ten triumf wiedzy po prostu co niektórych kierowców jest tak ogromny, nie tylko kierowców, to jest chyba nasza taka domena narodowa, że my musimy być ekspertami od wszystkiego, że nie ma szansy czegoś się nauczyć. No ten, ten kolega właśnie udowodnił na sam koniec, ja się od niego czegoś nauczyłem i tak dalej, ale to też generalnie wynikało z tego, że ja po prostu się przyznałem, nie? Mówię, gdzie się najgorzej cofa, nie? Tam, gdzie jest miejsce, kurwa, nie? I mu też poopowiadałem o swoich patentach i tak dalej, on o swoich. Obydwoje się czegoś od siebie nauczyliśmy, ale no pierwsze było to, no na początku mówię, no nie no, kole, kolejny, kolejny beton, z którym po prostu się nie pogada i tyle, niczego się od niego nie nauczę, ale mam taką zasadę, że wystawiam tak zwaną dupę do pocałowania albo do kopnięcia. Jak ktoś chce w nią kopnąć, to kopnie tylko raz i tyle, drugi raz już mu się nie dam. Więc, e, więc tutaj nam się to udało jakoś tam i, i fajnie mi się rozmawiało i tak dalej. Co prawda, e, tu was zaskoczę, bo to było w barze, sytuacja miała miejsce w barze, ale siedziałem przy bezalkoholowym. Można? Można. Swobodnie. Cały wieczór sobie siedziałem, siedziałem przy bezalkoholowym, koniec, kropka. I teraz y, kolejne sytuacje. Bardzo wiele miałem teraz ostatnich takich komentarzy, też negatywnych, też od kierowców i tak dalej. Jak ktoś szedł po bandzie i był chamem, to, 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 to nie poświęcałem mu czasu. Ale jak tam widziałem nadzieję, to ten. I mam kolejnych dwóch, trzech znajomych, z którymi czasami rozmawiam, bo się wymieniamy doświadczeniami i tak dalej. Bo właśnie ta sama sytuacja. Na początku ten taki kurna zacietrzewienie, ale później, e, no moment, ziom mnie nie atakuje, on chce ze mną rozmawiać generalnie i wchodzi w polemikę i generalnie fajne rozmowy i tak dalej. Polecam wam to, polecam wam to. To jest troszeczkę na takiej zasadzie, jak to się mówi, po czym poznać prawdziwego przyjaciela, nie? No, generalnie po dwóch rzeczach. Prawdziwy przyjaciel wysłucha waszych złych wiadomości. Jest, żeby wysłuchać. Czyli coś wam się w życiu źle dzieje, on to wysłucha, nie oceni, znaczy może i oceni, ale nie zacznie mówić, że jesteście głupi, że tylko wam takie rzeczy się mogły zdarzyć i tak dalej. Jak to tak w ogóle, to on ma, e, tobie urwało palec, a jemu kiedyś nogę prawie urwało i, i, i tak dalej, i tak dalej. Znacie ten typ, nie? No i prawdziwy przyjaciel pomoże wam też świętować sukces, a nie go krytykować.
No ja mam niestety takie doświadczenia życiowe ostatnie i tak dalej. Byłem z kimś, kto potrzebuje naprawdę przyjaciół w swoim życiu i tak dalej, ale grono przyjaciół generalnie skupiało się... To było przykre, bo skupiało się na tym, żeby krytykować tej osoby sukces. E, jakiś tam sukces, przynajmniej dla, dla tej osoby sukces. Zamiast powiedzieć, dobra, to chodź, poświętujemy i tak dalej, to krytykowali tej osoby wybory życiowe i tak dalej. No i tak się poznaje chyba też kierowców. Generalnie tą maksymą właśnie trzeba się kierować. Jak mówisz, że coś ci się stało źle, a ktoś ci mówi, że a tam młody, ty tam myślisz, że miałeś ciężko cofać, ja w czterdziestym piątym kurwa pod Stalingradem. Chociaż nie, tam już nie było nic w czterdziestym piątym. Już dawno front się przesunął, ale wiecie, o co chodzi, kurwa, nie? No z takimi czubami, narcyzami to nie ma co gadać i tak dalej. Jak mi ktoś mówi, nawet jak miałem gorsze doświadczenia, no to tak nie odzywam się, no. No to dla tej osoby jest ważne, no to wysłucham i tak dalej. Później się podpytam, w jaki sposób rozwiązała ten problem, pogratuluję, w jaki sposób go rozwiązała i później być może powiem o, o swo- wymianie się, wymienię się swoimi doświadczeniami i tak dalej, ale tak się właśnie poznaje. I to świętowanie sukcesu to jest chyba jeszcze ważniejsze niż ten, niż ten narcyzm przy krytyce. Że jeżeli pójdziesz do przyjaciela i mu powiesz, że słuchaj, poznałem fajną kobietę i tak dalej, to nie powie, ty słuchaj, ja słyszałem, że ona się puszcza. No wiecie, o co chodzi. No takiej zasadzie. No, no ale cóż, no takie jest nasze społeczeństwo. Chyba nie bardzo potrafimy na to na razie jeszcze poradzić, no. Mi się wydaje, że to troszeczkę jest tak, że, że kiedyś jak była bieda za naszych dziadków i tak dalej, to, to mniej narzekali, bo każdy miał równo biednie. A teraz, kurna, miarą sukcesu jest to, jak masz źle. No to jest jakieś chore, nie? No ale z drugiej strony wszystkie święta państwowe to są rocznice jakichś kles, klęsk państwowych, może z tego to się bierze, cholera wie. Ja przynajmniej osobiście prowadzę nieodosobnioną, ale jednak walkę z takim zachowaniem. Jak ktoś mi mówi, że kurwa mu jest dobrze z kimś i tak dalej, to choćby był z największą kurwą na tym świecie, nie powiem mu tego. Bo ten ktoś wie. Bo ten ktoś wie, że ta, nie wiem, dziewczyna czy ten facet to po prostu ma taki przebieg i, i jak, jak, jak ta lala. Ale jak to kolega Jazzman mówił, kobieta jest jak ocean. Statek przepłynie, nikt nawet nie zauważy. <laughs> I vice versa. Dobra, trzymajcie się, słuchajcie, pamiętajcie jednak, starajcie się może robić troszeczkę tak jak ja, dawać szansę ludziom, którzy na początku reagują agresywnie, ale to mówię, to jest, to jest taka, pozy- po, po, taka pozycja obronna jednak, bo ja to zauważyłem, że w po polskich kierowców to jest, u brytyjskich jest to mniej na zachodzie, ale też jest, ale no nie, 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 nie tak jak u nas. To troszeczkę to tak porównuję też takiego do małego psa, który najpierw szczeka, jakby cię chciał zagryźć, a później kurwa pod kołdrę ci wchodzi, nie? <laughs> Także tego się trzymajmy, nie? Jak ktoś jest debilem, jak ja, jak ja to kiedyś powiedziałem, kurna, znaczy ja to nie ja powiedziałem, tylko usłyszałem i bardzo często powtarzam.
Jak ktoś się pizdą urodził, to kanarkiem nie zdechnie i taka prawda. No jeżeli macie kretyna przed sobą, to nieważne jak mili dla niego będziecie, on i tak będzie kretynem, bo to jest jego wybór. Ale czasami ludzie zachowują się jak kretyni, bo się po prostu boją tego, jak zostaną ocenieni, nie? I tyle. Także mam nadzieję, że coś wniosłem do waszego życia w ciągu tych dziesięciu minut. Trzymajcie się. I mam nadzieję, że wy będziecie kontynuować wnoszenie do mojego życia. A, no i a propos, e, moje życie prywatne to jest moje życie prywatne. E, trochę fanklub mi tutaj rośnie, który próbuje się bardzo wiele o mnie dowiedzieć i tak dalej. Zapytajcie się wprost, a nie ludzi dookoła. Trzymajcie się.